Cześć kochani, witam Was w odcinku konkursowym. Jak obiecałem, tak robię. U mnie słowo cenniejsze pieniędzy. Przybyło subskrypcji, przekroczyłem 1000. Nie spodziewałem się, naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie tak szybko, że to już w ten weekend będzie odcinek konkursowy. Cieszę się bardzo, nie ukrywam. Powiem Wam, jak ja sobie zakładałem, jakie miałem marzenia, chęci. Chciałem osiągnąć, w zasadzie miałem w planie osiągnąć 1000 subskrypcji do końca roku, a mamy dopiero maj. Także no dla mnie to jest troszkę szok, troszkę zaskoczenie, takie miłe zaskoczenie. Ale dobra, to nie jest odcinek o gadaniu, tylko odcinek konkursowy, więc pokażę Wam, co jest do wygrania. Czysto, nie? Trochę. No dobra. A mianowicie, pamiętacie tą torbę z odcinka konkursowego na 200 subskrypcji? To jest ta sama. Po prostu wygrany się nie zgłosił. Później już było <laughs> za późno na powtórzenie odcinka. Nie dało się rady powtórzyć. Znaczy dałbym radę, ale czekałem bardzo długo, aż się zgłosi. Nie zgłosił się. Moje karteczki, bo pamiętacie losowanie w kanie. Karteczki poszły w ogień. Już nie chciałem robić tego drugi raz. Zostawiłem ją na odcinek z 1000 subskrypcji. Także do wygrania jest torba. To jest funkielnówka nieśmigana. 140 cm na wędki. Na wykrywacz może komuś. Przekazuję też jako jedną z nagród oryginalnego Victorinoxa. Oczywiście to jest, pochodzi ze złomowiska, także to nie jest nówka sztuka, ale jest oryginał kompletny, z wykałaczką i z pensetą, także nie jest jakiś wybrakowany, niepołamany. To jest taki gadżecik ode mnie, jako druga nagroda. No i jako trzecia, obiecywane od samego początku sito plażowe, Sunskop, zwał jak zwał. Też nie jest nowe. Było używane przeze mnie kilka razy. W zasadzie może, nie wiem, 10, raczej nawet nie. Nie jest to dla mnie. Ja wolę pole, wolę las, plażę. Jakoś mnie nie kręci. Próbowałem. Oddaję. Także takie nagrody mamy. Może brzydkie, może śmieszne, może nieciekawe.
A żeby wziąć udział w konkursie, to zrobimy podobnie jak w odcinku konkursowym na 200 subskrypcji. Wystarczy w komentarzu wpisać konkurs. I to wystarczy, aby wziąć udział. Także zapraszam wszystkich do wzięcia udziału. Nagrody czekają. Zapraszam również do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Będzie milej. A może uda się szybko dobić do 2000. Teraz taki cel. Trzeba sobie jakieś cele wyznaczać. Na 2000 z pewnością też będzie konkursik. A co będzie? Nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, trzymajcie się. Miłej niedzieli, miłego tygodnia. Aha! Wyniki podam w następną niedzielę. Następną niedzielę, żeby nie było, będzie losowanie. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Może podobnie z karteczkami. Sorki, jakiś katar mnie łapie. Może będą karteczki. Może ogarnę sobie ten program do losowania. Ale myślę, że karteczki też są uczciwe. Program też jest uczciwy. Nikogo nie faworyzuję. Wszystkim życzę wygranej. Wiadomo, tylko 3 osoby będą mogły. No, także wyniki konkursu za tydzień w niedzielę. 2 tygodnie wygrany ma czas na zgłoszenie się do mnie. Później nagroda przepada albo przejdzie na następny konkurs, podobnie jak ta torba. Także trzymajcie się, miłej niedzieli, miłego tygodnia i do następnego.